Trzeci dzień lutego to dobry termin na to, aby nagrać drugi odcinek z cyklu Co słychać w polskim kolarstwie, a dzisiaj akurat jest przestrzeń do tego, aby porozmawiać o dobrych wynikach reprezentantów Polski i to w aż czterech konkurencjach kolarskich, czyli w kolarstwie szosowym, górskim, przełajowym oraz torowym, więc bez zbędnego przeciągania zaczynamy. I od razu przenosimy się do słonecznej Hiszpanii, a dokładniej na Majorkę, gdzie Stanisław Aniołkowski zajął dobre drugie miejsce w wyścigu Trofeo Palma pierwszej kategorii. To zwycięstwo było bardzo blisko. Peleton przechytrzył Yuri Leitao takim długim atakiem. Ja wam tutaj załączę liczby z tego ataku Yuriego Leitao. 34-sekundowe przyspieszenie, średnia prędkość na poziomie 60 na godzinę, średnie waty prawie 850, maksymalne dochodzące do 1350, no fantastyczne przyspieszenie Portugalczyka. Kibice kolarstwa szosowego go nie będą wcale tak dobrze znać, ale to jest mistrz olimpijski w kolarstwie torowym w Madisonie i mistrz świata w Omnium, więc on to odejście na kilkuset metrach ma wybitne, uważam, że jedno z najlepszych na świecie. No i dobrze widzieć, że cały czas obecne w kolarstwie jest to takie dłuższe finiszowanie, jak kiedyś Taylor Phinney, czasem robi to Filippo Ganna, no i teraz Yuri Leitao. Jeżeli natomiast chodzi o Stanisława Aniołkowskiego, dobry początek sezonu, ta druga pozycja napawa optymizmem. Szkoda, że nie zwycięstwo, było ono bardzo blisko, jest Polakowi potrzebne, bo jeszcze tego zwycięstwa w barwach Cofidisu nie odniósł, ale ta druga pozycja, no wydaje mi się, że może napawać optymizmem i trzeba trzymać kciuki, żeby w najbliższych tygodniach czy też miesiącach w końcu to pierwsze zwycięstwo w barwach francuskiej drużyny Polak osiągnął, a to myślę, że dobrze na niego zadziała i będzie takim swoistym przełamaniem. Na początku sezonu nie próżnują także nasze panie. Jeżeli chodzi o kolarstwo szosowe, wspominałem już o dobrym występie w Santos Tour Down Under Dominiki Włodarczyk. Ona od tego czasu była jeszcze 15 w wyścigu Cadel Evans Great Ocean Race, zdobywając punkty do rankingu Międzynarodowej Unii Kolarskiej. Ale nie tylko Włodarczyk, ponieważ Karolina Perekitko była siódma, a Agnieszka Skalniak dziewiąta w wyścigu Trofeo Palma w wydaniu kobiecym, czyli w tym samym wyścigu co Stanisław Aniołkowski, ale oczywiście w rywalizacji pań. To także cenne punkty do rankingu Międzynarodowej Unii Kolarskiej i dodatkowo Agnieszka Skalniak-Sójka reprezentująca drużynę Canyon SRAM Zonda Crypto zajęła szóste miejsce w kolejnym hiszpańskim wyścigu, czyli Trofeo Binissalem. W weekend rozegrane zostały Mistrzostwa Świata w kolarstwie przełajowym. Ja miałem przyjemność komentować je na antenie Eurosportu. W większości kategorii wiekowych startowali reprezentanci Polski. Najlepszym wynikiem popisała się Antonina Białek, zajmując 20. pozycję w wyścigu elity kobiet, co jest drugim najlepszym rezultatem w historii, jeżeli chodzi o występy w Mistrzostwach Świata, właśnie jeżeli chodzi o kategorię pań. Wcześniej w 2001 roku 18. była pani Marzena Wasiuk, także dobry występ mistrzyni Polski. Pozostali reprezentanci niestety mieli sporo pecha, tak jak Zuzanna Krzystała, tak jak Marek Konwa, czy polscy juniorzy, także no na pewno na plus występ Antoniny Białek.
a reszta niestety nie miała możliwości wykorzystania pełni swojego potencjału. Przenosimy się za naszą zachodnią granicę, a dokładniej do Berlina, gdzie odbyła się torowa sześciodniówka, którą wygrał Mateusz Rudyk, zawodnik lubelskie Perła Polski. Wynik bardzo dobry i dobry prognostyk przed Mistrzostwami Europy, które już 12 lutego zaczynają się w belgijskim Heusden-Zolder. Ja prezentuję teraz na ekranie szeroką listę startową, a właściwie listę zgłoszeniową z udziałem reprezentantów Polski. No i trzeba liczyć na to, że uda się zdobyć jakiś medal. Głównym faworytem do tego jest Mateusz Rudyk. Niestety Daria Pikulik postanowiła zrezygnować na jakiś czas z kolarstwa torowego i o te medale nie będzie łatwo, ale pozostaje wierzyć, że przynajmniej jeden medal Polacy przywiozą z powrotem do Polski. Nie zapominamy jednak o świecie kolarstwa górskiego, a drużyna JBG2 Team rozpoczęła sezon podczas etapówki Costa Blanca Bike Race i tam dobrze zaprezentował się Krzysztof Łukasik, zajmując pozycję trzecią. Piąty w klasyfikacji generalnej był Karol Ostaszewski, na pozycji ósmej zmagania ukończył Brian Świder, a na 15 Maciej Jarosławski. I to jest informacja, którą chcę głośno powiedzieć, ponieważ nie było przestrzeni do tego, aby wspomnieć o tym wcześniej. Trzeba pochwalić JBG2 Team za to, że zakontraktowali Briana Świdra oraz Maćka Jarosławskiego, czyli dwa duże talenty, jeżeli chodzi o młode pokolenie w tym kolarstwie terenowym, w przypadku Świdra i przełajowym i górskim, w przypadku Jarosławskiego tylko w górskim, no bo w wielkim kryzysie jest polskie kolarstwo górskie, a JBG2 Team to jest drużyna, która daje pewne możliwości do rozwoju, czego przykładem jest Krzysztof Łukasik. Także fajnie, że już w tak młodym wieku ta drużyna zakontraktowała tych dwóch kolarzy i trzeba także trzymać kciuki za ten projekt. Wyniki wynikami, ale mamy także jeden ruch transferowy z polskiego podwórka, a mianowicie multimedalista Mistrzostw Polski w kolarstwie górskim, a także wicemistrz Polski w kolarstwie przełajowym z Władysławowa, czyli Filip Helta, przenosi się do drużyny Mazowsze Serce Polski, czyli będzie ścigał się teraz regularnie na szosie, a do tej pory tego doświadczenia szosowego miał bardzo niewiele. Dalej będzie miał jednak możliwość ścigania się cały czas w kolarstwie górskim oraz przełajowym, podobnie jak inni zawodnicy tej drużyny, tacy jak Paweł Bernas, Konrad Czabok czy Szymon Pomian, no ale na pewno większość jego kalendarza będzie stanowić kolarstwo szosowe. Jestem ciekaw, ponieważ tak jak powiedziałem, doświadczenia dużo nie ma, ale kopyta takiego mocnego, silnego mu odmówić nie można, więc może to być niezłe wzmocnienie drużyny Dariusza Banaszka, który zapowiada, że jeszcze jeden transfer ma się w tym okienku wydarzyć i ponoć mowa o dość szybkim sprinterze.
A skoro już jesteśmy w temacie tych polskich grup kontynentalnych, to warto także o nich powiedzieć i o ich planach na najbliższe tygodnie. Luty to czas zgrupowań przygotowawczych, później Mazowsze rozpocznie sezon prawdopodobnie w Grecji od 1 marca. Tam czekają ich dwie etapówki oraz jeden wyścig klasyczny na wyspie Rodos. Drużyna Voster ATS Team prawdopodobnie sezon rozpoczyna od kampanii chorwacko-słoweńskiej. Tam sezon rozpocznie także Patryk Goszczurny z drużyny Visma Lease Bike Development, natomiast drużyna Monogo Lubelskie Perła Polski widnieje na wstępnej liście startowej tureckich wyścigów, ale te wyścigi zaplanowane na początek kwietnia, wtedy też wyścig w Sobótce. Santik Wibatek prawdopodobnie tak jak Voster ATS Team sezon rozpocznie w Chorwacji. Niestety pechowo rozpoczął sezon nasz Rafał Majka, który ścigał się w tym tygodniu w Arabii Saudyjskiej podczas wyścigu Alula Tour i upadł już na pierwszym etapie i to dodatkowo na 4 km przed metą, czyli przed rozpoczęciem strefy ochronnej, co całkowicie pozbawiło go szans na walkę o klasyfikację generalną. Szkoda, ponieważ ta lista startowa wcale nie była jakaś mega mocna. Wygrał Tom Pidcock, ale za jego plecami no był Alan Hatherly, czyli mistrz świata MTB, byli zawodnicy Uno X Team, ale podejrzewam, że mógłby tutaj co najmniej powalczyć o pierwszą piątkę, jak nie o podium Rafał. Szkoda, skupił się później na ochranianiu młodego Hiszpana, czyli Adri Pericasa. Następne plany startowe Polaka to wyścigi w Omanie, czyli jedynym na świecie kraju na O. Jak będziecie grać kiedyś w Państwa Miasta, to Wam się ta wiedza przyda, czyli Muscat Classic 7 lutego i 9 lutego rozpoczyna się, a właściwie 8, przepraszam, wyścig dookoła Omanu. Zobaczymy, może tam będzie miał możliwość pokazania pełni swoich możliwości. Popularny zgret. Swoją kampanię australijskich wyścigów zakończył także Michał Kwiatkowski, który startował w Santos Tour Down Under oraz dwóch wyścigach klasycznych. Głównie osłaniał Bena Swifta na etapach płaskich, a także Magnusa Sheffielda na etapach trudniejszych, ale kilkukrotnie widzieliśmy Polaka w takich akcjach zaczepnych. Ostatecznie nic z nich nie wyszło, ale jest Polak aktywny na początku sezonu. Dodatkowo w Surf Coast Classic był 16, w Cadel Evans Great Ocean Race 25, więc nawet jakieś punkty wpadły na konto Polaka. Następne wyścigi to Vuelta Algarve od 19 lutego. Niektórzy polscy zawodnicy oraz zawodniczki jeszcze nie rozpoczęli tego sezonu, jak na przykład Katarzyna Niewiadoma czy Marta Lach, ale cały czas będę o tym na bieżąco informował, więc nie zapomnijcie o tym, aby zasubskrybować ten kanał oraz polubić ten materiał w oczekiwaniu na następne filmy. Na ten moment to już wszystko. Do usłyszenia.